Poniedziałek, 12 lipca 2021 roku. Nieznana Historia Świata. Łukasz Kulak, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej audycji. Dzisiejsze nagranie poświęcone będzie archeologii Mezopotamii, archeologii Bliskiego Wschodu, dlatego że postaramy się w oparciu o konkretne dowody poszukać biblijnego raju, Edenu. Jest to temat teoretycznie taki trochę, można byłoby powiedzieć, mglisty, natomiast okazuje się, że jest dosyć dużo materialnych dowodów naukowych wskazujących na to, gdzie ten ośrodek, jakby to powiedzieć, w rzeczywistości się znajdował. Są naukowcy, którzy go poszukiwali i poszukują. W pierwszej kolejności chciałbym, abyśmy zapoznali się z tym, co na temat Edenu jest napisane w Piśmie Świętym, dlatego że to jest punkt wyjścia w ogóle do całej historii. Czy Eden naprawdę mógł być autentyczny? Czytając Stary Testament, Księgę Rodzaju, to na pierwszy rzut oka od razu są rzeczy dosyć takie dziwne, bo mamy wrażenie, jakby opisano dwukrotnie opis stworzenia przez Boga. Dlaczego tak się stało, dlaczego tak to zostało zapisane, to powiem później. Natomiast sam opis, słuchajcie, Edenu brzmi tak. A zasadziwszy ogród w Eden na wschodzie, Pan Bóg umieścił tam człowieka, którego ulepił. Na rozkaz Pana Boga wyrosły z gleby wszelkie drzewa miłe z wyglądu i smaczny owoc rodzące oraz drzewo życia w środku tego ogrodu i drzewo poznania dobra i zła. Z Edenu zaś wypływała rzeka, aby nawadniać ów ogród i stamtąd się rozdzielała, dając początek czterem rzekom. Nazwa pierwszej Piszon jest to ta, która okrąża cały kraj Hawila, gdzie się znajduje złoto. A złoto owej krainy jest znakomite. Tam jest także wonna żywica i kamień czerwony. Nazwa drugiej rzeki, Gichon, okrąża ona cały kraj Kusz. Nazwa trzeciej rzeki, Hidekel, płynie ona na wschód od Aszuru. Rzeka czwarta to Perat. Pan Bóg wziął zatem człowieka i umieścił go w ogrodzie Eden, aby uprawiał go i doglądał. A przy tym Pan Bóg dał człowiekowi taki rozkaz.
Z wszelkiego drzewa tego ogrodu możesz spożywać według upodobania, ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy z niego spożyjesz, niechybnie umrzesz. Wbrew pozorom w tym opisie jest sporo konkretów, dlatego że jest jasno powiedziane, że ten ogród znajduje się w miejscu, gdzie płyną cztery rzeki. Piszon, Hidekel, Gichon oraz Perat. Dzisiaj wiadomo, że Hidekel jest identyfikowana jako Tygrys, Perat jako Eufrat i zagadką pozostawało przez dłuższy czas, gdzie i czym w ogóle były Piszon i Gichon w rzeczywistości. Różne były tutaj teorie. Ten Eden był też lokalizowany w różnych miejscach, bo wymieniało się między innymi Mongolię, Etiopię, Indię. Te rzeki były też, mówię o Piszon i Gichon, identyfikowane z Nilem, Gangesem. No różnie to różniście naprawdę było. Natomiast od jakiegoś czasu wielu naukowców skłania się do teorii, że ogród Eden leżał nad Zatoką Perską, w zasadzie na dnie dzisiejszej Zatoki Perskiej, bo przecież Zatoka Perska w przeszłości, na przykład jakieś 20 tysięcy lat temu, była miejscem gotowym do zamieszkania, nie była pod wodą, nie było tam jeszcze wody. Oprócz Zatoki Perskiej wymieniało się jeszcze rejony Morza Śródziemnego, Egejskiego, jakieś rejony Iraku, prawda, czyli niedaleko Zatoki Perskiej. I okazuje się, że był naukowiec, który wpadł na bardzo ciekawe znalezisko. Tym naukowcem był Jeffrey Rose, archeolog i badacz z Uniwersytetu w Birmingham w Wielkiej Brytanii. I on twierdzi, że obszar oazy Zatoki Perskiej i przyległy mógł być siedzibą populacji ludzkiej przez okres ponad 100 tysięcy lat, zanim został pochłonięty przez Ocean Indyjski około 8 tysięcy lat temu. Rose powiedział, tam gdzie wcześniej nic nie było, oprócz garstki rozrzuconych obozów myśliwskich, nagle, dosłownie w ciągu nocy, pojawiło się ponad 60 nowych stanowisk archeologicznych. Osady te mogą poszczycić się dobrze zbudowanymi, trwałymi domami kamiennymi, długą siecią dróg handlowych, ceramiką i o wypracowanych dekoracjach.
udomowionymi zwierzętami, a nawet obecnością jednej z najstarszych łodzi na świecie. Ale jak tak wysoce rozwinięte osiedla mogły pojawić się tak nagle, bez poprzedzających je populacji ludzkich znanych archeologii? Rose dodaje, obecność grup ludzkich w oazie fundamentalnie zmienia nasze rozumienie pojawienia się ludzi i ewolucji kultury na obszarze starożytnego Bliskiego Wschodu. Rose zauważa, że, tak jak to mówiłem, żyzna niegdyś masa lądu zanurzona pod wodami Zatoki Perskiej mogła być siedzibą jednej z najstarszych populacji ludzkich poza Afryką. To był artykuł opublikowany w Current Anthropology. To jest jakby pierwszy trop. Później pojawił się, być może znacie tego naukowca, archeolog Juris Zarins, który już był bardziej konkretny w swoich poszukiwaniach, dlatego że on skupił się na tym opisie, który przeczytałem, na tym opisie Edenu, z którym można zapoznać się czytając Biblię. I on starał się ten Eden wkleić do tego opisu biblijnego. Głównie starał się zidentyfikować te rzeki. Jak mówiłem, on uważa, że Hidekel to jest Tygrys, Perat to Eufrat, no ale zagadką były dwie pozostałe rzeki. I on pisze tak. Ale gdzie obecnie szukać rzek Piszon i Gichon? I gdzie był ogród Eden, o ile istotnie istniał on jako określone miejsce geograficzne? Teologowie, historycy, zwykli dociekliwi ludzie i ludzie nauki przez wieki próbowali to rozwikłać. Eden był lokalizowany w równie odległych od siebie rejonach jak zaginiona Atlantyda. Opierali oni swoje teorie całkiem sensownie na znanej historii starożytnych tych obszarów oraz koncepcji, że Piszon i Gichon należy kojarzyć z pozostałymi dwoma wielkimi rzekami starożytności, Nilem i Gangesem. I teraz on przytacza bardzo ciekawą rzecz. W ciągu ostatnich 100 lat od odkrycia starożytnych cywilizacji na obszarze obecnego Iraku, naukowcy skłaniają się jednak ku ogólnie rozumianej dolinie Tygrysu i Eufratu oraz ku stanowiskom archeologicznym południowego Sumeru, około 200 km na północ od obecnego północnego brzegu Zatoki Perskiej. Są dwie kluczowe, choć przybliżone daty w odtwarzaniu tej historii. Pierwsza to około 30 tysięcy lat przed naszą erą, określająca przeskok od Neandertalczyka do człowieka współczesnego. To, jak uważa wielu archeologów, miało miejsce w rejonie wschodnich wybrzeży Morza Śródziemnego, Morza Egejskiego i w Iraku.
W tym okresie wielkie zlodowacenie wciąż trzymało większość Eurazji w swym uścisku, powodując obniżenie poziomu mórz o około 120 metrów i tym samym zamieniając Zatokę Perską w suchy ląd rozciągający się aż do cieśniny Ormuz. Był on nawadniany nie tylko przez wciąż istniejący Tygrys i Eufrat, ale też przez Piszon, Gichon i ich dopływy z Półwyspu Arabskiego i z Iranu. Wiadomo, że jakieś 6000 lat przed naszą erą, po długim okresie suchym, nadszedł okres nazywany neolityczną fazą wilgotną, gdy deszcze powróciły w rejon Zatoki. Obszary dzisiejszej wschodniej i północno-wschodniej Arabii Saudyjskiej i południowo-zachodniego Iranu znowu stały się zielone i żyzne. Zatem około 6000 lat przed naszą erą ląd ten ponownie stał się rajem na ziemi i natura sprzyjała nawracającemu życiu. Na tym etapie formułowania swej tezy Zarins cofnął się do geografii i geologii w celu wytypowania obszaru Edenu, gdzie miały spotkać się wymienione w Biblii rzeki. Dowody są zniewalające. Po pierwsze, Księga Rodzaju została napisana z żydowskiego punktu widzenia. Mówi ona, że ogród znajdował się na wschodzie, czyli na wschód od Izraela. Jest również całkiem konkretna w kwestii rzek. Tygrys i Eufrat nie sprawiają trudności, jako że są to rzeki obecnie istniejące. Piszon można zidentyfikować na podstawie biblijnego odniesienia do kraju Hawila, który można z łatwością umiejscowić dzięki zawartemu w Biblii zestawieniu narodów, jako dotyczącego miejsc w ramach mezopotamsko-arabskich. Biblijne dowody odnoszące się do kraju Hawila zostały wsparte przez dowody geologiczne oraz zdjęcia satelity Landsat. Obrazy te wyraźnie pokazują prastare koryto rzeki płynące niegdyś przez północną Arabię, które współcześni Saudyjczycy i Kuwejtczycy nazywają Wadi Rinia i Wadi Batin. Ponadto, zgodnie z opisem z Biblii, region ten obfitował w bdelium, żywicę wonną, którą wciąż można spotkać na obszarze Arabii, jak również we wspomniane w Biblii złoto, które było tu wydobywane jeszcze w latach 50. XX wieku. Jednak rzeka Gichon, mająca przepływać przez całą Etiopię, stanowi już problem. Hebrajskie odniesienie geograficzne dotyczyło Gusz czy Kusz. XVII-wieczni tłumacze brytyjskiej Biblii Króla Jerzego przyjęli, że Gusz względnie Kusz to Etiopia, leżąca znacznie dalej na południu, a poza tym w Afryce, wprowadzając zamieszanie w biblijnej mapie i przez wieki mieszając w umysłach badaczy. Zarins uważa obecnie, że Gichon to rzeka Karun, która zapoczątkowuje swój bieg w Iranie i płynie na południowy zachód ku Zatoce Perskiej.
Jej koryto również pojawia się na zdjęciach z Landsata i była ona dominującą rzeką do czasu postawienia tamy, dostarczając większości osadów tworzących obecnie północny skraj Zatoki Perskiej. Sądząc na podstawie dowodów geograficznych, ogród Eden musiał zatem być gdzieś w północnej części zatoki, w czasie, gdy wszystkie cztery rzeki łączyły się właśnie tam, gdy był to jeszcze ląd leżący ponad poziomem wód. I słuchajcie, co ciekawe, tutaj ten badacz Zarins mówi, że on zapoznawał się ze zdjęciami, które pochodziły z satelity Landsat, natomiast on myślę, że nie widział zdjęć, które ukazują ruiny, jakieś bardzo stare ruiny na dnie Zatoki Perskiej, właśnie w północnej jej części. Jak zobaczymy sobie te zdjęcia, które teraz pokazuję, one właśnie pochodzą z tej satelity. Tutaj nie sugerujmy się nazwami, które są podane, natomiast one pokazują wyraźnie jakieś zabudowania, jakieś stare budowle, mury ciągnące się na dosyć spore odległości. Według tych zdjęć są tam ślady prostych, ciągnących się, jak mówiłem, kilometrami murów, które przecinają się pod kątem prostym. Są tam zabudowania średnicy nawet 1 kilometra. Natomiast no to wszystko oczywiście było na powierzchni ziemi, kiedy Zatoka Perska była suchym lądem, czyli musiało być to znacznie wcześniej niż pojawiła się w ogóle cywilizacja sumeryjska, dlatego że to jest bardzo ciekawa sprawa, bo ogólnie przyjmuje się, że najstarszą na Ziemi cywilizacją są właśnie Sumerowie, którzy rozpoczęli budowę swojej cywilizacji. Powstawanie tej cywilizacji datuje się na jakieś 5000 lat. To, co ci naukowcy, o których mówiłem, udowadniają, to znaczy starają się udowadniać, no to słuchajcie, jest zupełnie czymś, czego archeologia, w ogóle historia długo nie zakładała, bo okazuje się, że były ewidentnie cywilizacje techniczne znacznie starsze od sumeryjskiej. Zresztą nawet mówiłem w poprzednim filmie o Sumerze, nie pamiętam już którym, że przed Sumerami była tak zwana kultura Ubaid, do której Zarins też się odwołuje. On widzi tych Ubaidów jako tych, którzy byli odpowiedzialni za powstanie tych struktur, tej cywilizacji wcześniejszej. Ale pamiętajmy, że Jeszcze przed Ubajdami była kultura Samarra między innymi i tam okazuje się, że członkowie tej kultury rozwinęli systemy irygacyjne, między innymi oni potrafili budować łodzie i to wszystko wskazuje na to, że były znacznie starsze cywilizacje, o których nic nie wiemy. Być może była to jakaś cywilizacja, być może ogólnie cywilizacja Sumeru jest znacznie starsza niż przyjmują naukowcy, nie byłoby w tym nic dziwnego, bo przecież pisma sumeryjskie datują tą kulturę na znacznie starsze, prehistoryczne wręcz czasy, więc mamy tutaj takie ewidentnie dowody, tak, pochodzące od dwóch różnych naukowców, którzy widzą Zatokę Perską jako siedzibę jakiejś kultury technicznej. Mamy opisy, które potwierdzają te badania. Mamy przecież zdjęcia satelitarne, które również pokazują, że to nie są jakieś tam historie dziwnej treści wymyślone, ale żeby było mało, to słuchajcie, mamy też coś takiego jak Księgę Urantii. Księga Urantii to jest taka wielka księga spisana powiedzmy w z tego co pamiętam 934 roku. Ona liczy ponad 2000 stron. Ogólnie przyjmuje się, że jest to przekaz istot pozaziemskich, dlatego że tam są takie rzeczy, o których naukowcy po prostu wiedzieć nie mają prawa, bo opisują czasy, nie wiem, sprzed 300 tysięcy lat. Tam jest między innymi wzmianka o tym, o czym mówię. Po pierwsze, Zatoka Perska była siedzibą według Księgi Urantii dwóch jakby cywilizacji, bo ona tam umiejscawia tak zwaną Dalamatię, która powstała jakieś 300 tysięcy lat temu. Później widzi tam tak zwany drugi ogród Eden. Dlaczego drugi ogród Eden? Dlatego, że pierwszy znajdował się nad Morzem Śródziemnym, to znaczy dzisiaj jest to obszar zatopiony przez to morze i niedostępny. Natomiast kiedyś, kiedy jeszcze był na powierzchni ziemi, no to wiadomo, że był do niego zupełnie inny dostęp. Więc to znowu też bardzo ładnie współgra z tym, co mówią naukowcy, bo oni też przecież opisywali ogród Eden jako ogród istniejący, mogący istnieć nad Morzem Śródziemnym, ale też właśnie w w Zatoce Perskiej wcześniej, jeszcze w dawnych czasach. I okazuje się, że tak jak mówiłem na początku, w Biblii jest opisane podwójne stworzenie świata, dlatego że tam ujęto opisy stworzenia z dwóch ogrodów. Jeden opis dotyczy ogrodu Eden znajdującego się nad Morzem Śródziemnym, natomiast drugi opis stworzenia dotyczy tego ogrodu drugiego, który znajdował się już w Mezopotamii, w dzisiejszej Zatoce Perskiej, ale ponieważ pewnie brakowało jakichś szczegółowych opisów tych ogrodów, to zmieszano to w jedną całość. Na początku ten pierwszy Eden został zagospodarowany, później opuszczony i następnie przeniesiono go do właśnie Zatoki Perskiej, do Mezopotamii. I jest bardzo ciekawy opis w ogóle tego ogrodu. Uwaga, to jest zaczerpnięte oczywiście z księgi Urantii. Lokalizacja ogrodu to długi, wąski półwysep, prawie wyspa, wybiegający na zachód ze wschodnich wybrzeży Morza Śródziemnego. 2 lata zajęło przenoszenie Światowego Centrum Kultury łącznie z drzewem życia na ten śródziemnomorski półwysep. Linia brzegowa tej masy lądowej była znacznie wyniesiona, a przesmyk łączący półwysep z lądem stałym miał szerokość 43 km w najwęższym miejscu. Duża rzeka nawadniająca ogród wypływała z wyższej części półwyspu i płynęła na wschód poprzez jego przesmyk do lądu stałego i stamtąd dalej do morza przez niziny Mezopotamii. Zasilały ją 4 dopływy wypływające z nadbrzeżnych wzgórz Półwyspu Edeńskiego i to właśnie są 4 rzeki, dopływy tej rzeki, która wypływała z Edenu, a którą później pomylono z odnogami rzek otaczających drugi ogród Eden. Góry otaczające ogród pełne były drogocennych kamieni i metali, jednak niewielkie wzbudzało to zainteresowanie. Naczelną ideą ogrodu miała być gloryfikacja ogrodnictwa i rozwój rolnictwa. To tutaj zgromadziła się śmietanka cywilizacji Urantii. Na zewnątrz, poza ogrodem, świat pozostawał w ciemnościach, ignorancji i dzikości. W centrum Półwyspu Edeńskiego znajdowała się przepiękna świątynia Ojca Uniwersalnego, święty przybytek ogrodu. Na wschodzie Edenu budowano osiedla dla obiecanego syna Adama i jego najbliższego potomstwa. Architektoniczne plany Edenu zakładały odpowiednią ilość domów i ziemi dla miliona istot ludzkich. Dalsze opisy obejmują budownictwo, drogi, rowy irygacyjne, rozwiązania sanitarne wraz z roślinnością i parkami.
Miejsce to było klejnotem botanicznego piękna. Nigdy przedtem, jak również nigdy potem, Urantia nie miała tak pięknej i bogatej ekspozycji ogrodnictwa i rolnictwa. W centrum świątyni w ogrodzie Wan posadził tak długo strzeżone drzewo życia, którego liście służyły do leczenia narodów, a którego owoc tak długo podtrzymywał go na tej ziemi, ponad 150 tysięcy lat. W stolicach systemów synowie materialni nie potrzebują pożywienia z drzewa życia, tylko po ponownym uosobieniu na planecie zależni są od tego uzupełnienia, aby zachować materialną nieśmiertelność. Drzewo poznania dobra i zła może być metaforą, symbolicznym określeniem bezmiaru ludzkich doświadczeń, ale drzewo życia nie jest mitem. Istniało naprawdę. Ta super roślina magazynuje pewne energie kosmiczne, które stanowią antidotum przeciw wywołującym starzenie czynnikom zwierzęcej egzystencji. Owoc drzewa życia podobny jest do superchemicznej baterii magazynującej. Zjedzony w tajemniczy sposób wyzwala siły wszechświatowe przedłużające życie. Taka metoda odżywiania się jest zupełnie bezużyteczna dla normalnych istot ewolucyjnych Urantii. W tej księdze, słuchajcie, Adam i Ewa jest opisane, że pracowali w tym ogrodzie Eden. Adam i Ewa przybyli na ziemię jakieś 40 tysięcy lat temu. To była taka para, która była odpowiedzialna za rozwój ziemi, ich mieszkańców, za wprowadzenie naszej planety jakby w zupełnie inną epokę rozwoju. I jest napisane tak: Adam i Ewa pracowali w doświadczalnych laboratoriach fizycznych Jerusem. Ponad 15 tysięcy lat byli oni dyrektorami działu energii eksperymentalnej używanej do modyfikacji form ożywionych, dlatego że tam na miejscu w tym ogrodzie Eden przeprowadzono inżynierię genetyczną. Chodziło o to, żeby udoskonalić genetycznie naszych przodków, czyli człowiekowatych, którzy wtedy na ziemi żyli. I to jest naprawdę niezwykła, niezwykła historia, bo z jednej strony jest bardzo dużo dowodów archeologicznych, tak, historycznych, które faktycznie do siebie pasują, ale Księga Urantii z drugiej strony pokazuje nam również, że ci naukowcy w zasadzie szukają w tym samym miejscu, gdzie ona podaje, ta Księga Urantii, lokalizację Edenu. Jest to coś naprawdę niezwykłego. Nie spotkałem się jeszcze z taką korelacją. To jest naprawdę Niezwykłe i no, wydaje się, że w ogóle podsumowując już tą audycję, to wydaje się, że tego typu źródła mogą być bardzo pomocne, jeżeli chodzi o odkrywanie korzeni cywilizacji starożytnych, bo wiadomo, że to, co znamy z czasów historycznych, to jest jakiś tam niewielki element, wycinek rzeczywistości. Natomiast prawdziwe cywilizacje techniczne, kosmiczne istniały znacznie wcześniej w prehistorii i dzisiaj oczywiście trudno je znaleźć, bo na Ziemi występowały różne kataklizmy, które niszczyły dorobek tych cywilizacji. Natomiast posiłkując się tego typu źródłami można bardzo dużo się dowiedzieć i zweryfikować też wiele teorii naukowych, tak jak w przypadku Edenu. Zanim zakończę, to jeszcze jedna myśl mi przyszła do głowy. Czekam, słuchajcie, na jakieś propozycje audycji, które chcielibyście, żebym zrealizował. Także czekam na Wasze sugestie. Teraz już dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym nagraniu. Cześć.